Kochani, startujemy czerwonym szlakiem, podążamy w stronę Potrójnej i w chacie na Potrójnej będzie czekała dla wszystkich kawa, herbata do wyboru oraz kultowa drożdżówka. I tam zrobimy sobie w tej wiacie grillowej wspaniałe zdjęcie pamiątkowe, które będzie promowało przyszłoroczny już kultowy przegląd filmów górskich.
My, zawodnicy, którzy zaczynamy enduro, nie wiem, ruszamy na start OS-u pierwszego, wjeżdżamy w las i nie ma nas do popołudnia. Żeby zobaczyć danego zawodnika, no to przechodzenie z OS-u na OS to jest czasami no kilometry, tak?
Przez ostatnie 8 lat opowiadałem Państwu o Himalajach. Ale zostajemy w górach. Będzie tym razem o moich wyprawach w góry Kaukazu. A zdecydowanie więcej lat mam przyjemność te góry odwiedzać i eksplorować.
Jest 18 godzina biegu, 120 km. Przyszedł drugi kryzys, a ja wyglądam tak jak właśnie na tym zdjęciu. Dobry wieczór Państwu, nazywam się Miszczak Kornel i przyszedłem dzisiaj do Państwa z moją historią najtrudniejszego ultramaratonu na świecie, Badwater 135.
Przed Państwem Adam Bielecki. Gorące brawa!
Tak sobie nieraz myślałem już po tej wyprawie, że żeby ktoś dał mi do wyboru, nie? Zrobienie nowej drogi na Purnia albo uratowanie komuś życia, to bym się nie zastanawiał i brałbym uratowanie życia.
Pracowałem 12 lat normalnie na etacie w agencjach reklamowych różnych w Warszawie. Ale góry, znaczy właściwie wszystkie moje dokumenty związane są z górami tak naprawdę, które robię. I zawsze góry wysokie były mi bardzo bliskie, zawsze nie wiem, czytałem dużo książek, marzyłem, żeby pojechać w Himalaje, zobaczyć Himalaje.
Mam taką pasję, realizuję ją. Myślę, że w dobrym stylu. Wspinam się bez użycia tlenu, bez wsparcia szerpów, w dość szybkim własnym stylu.
Kiedy idziecie przez ponad 5 miesięcy szlakiem, który z definicji jest bardzo trudny, długi i ma wiele różnego rodzaju niespodzianek i przygód po drodze, to wiecie, co jest w tym wszystkim najtrudniejsze? Najtrudniejsze jest wszystko zapamiętać.